Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jestem ja, to jest moja ręka, witam Was w kolejnym unboxingu. Dziś spojrzymy sobie na tablet Nvidia Shield. Jest to tablet ośmiocalowy, gamingowy i jest to, powiedzmy, swojego rodzaju prezent na święta, który postanowiłem sobie sprawić. Następnie jeszcze mam tutaj pada do tego tableta i jeszcze tutaj taki, powiedzmy, tako, takie, powiedzmy, no, no taką pokrywkę dla, dla naszego tableta. Ja to może już wyciągnę. O, pierwszy produkt e, otwarty. No i to jest nasz zestaw, e, który kupiłem sobie na święta, e, więc zajrzyjmy, co jest tam w środku. Myślę, że, że zaczniemy od najważniejszego. Dobra, teraz oczywiście <laughs> nie chcę niczego uszkodzić. Najgorsze w unboxingach jest to, że można coś uszkodzić. Czekajcie. Bardzo niebezpiecznie tutaj manewry mam, ale musimy naciąć tutaj, o, z jednej strony i z drugiej strony nacinamy. Opa, i powinien tablet bardzo ładnie wyskoczyć gdzieś tutaj. Ultimate Tablet for Gamers. Oczywiście e, jest to tablet, który prawdopodobnie jest jednym z najpotężniejszych na rynku aktualnie. Jest jeszcze pełno innych tabletów z serii Nexus i, i, i te sprawy. Natomiast ja stwierdziłem, że Nvidia Shield jest to tablet, powiedzmy, dla mnie. Ja jestem takim troszeczkę, może nie że maniakiem, natomiast jestem takim mm, fanem grania mobilnego i to jest coś, co umożliwia raz, że granie mobilne, dwa, że streamowanie mobilne, które również ostatnio częściej, powiedzmy, staram się jakby uprawiać. No i ogólnie ten tablet jakoś po prostu mi się spodobał, na dodatek jest od Nvidii, dlatego też support na pewno się pojawi. No dobra, okej. Co jeszcze mamy ten... O, powiem wam, że unboxerzy są okropni, zawsze mają najfajniejszy sprzęt, odkładają go na bok i sprawdzają, co jest jeszcze w pudełku. Kurde, no ale dobra, szybko sprawdzimy. Mamy kabel U S B. Opa. Jest kabel U S B, jak najbardziej. Mamy tutaj przejścióweczki do ładowarki. Całkiem, całkiem fajny pomysł, myślę. To jest chyba, to jest chyba angielski. W Anglii chyba takie coś mają, o ile dobrze mi się wydaje. Natomiast jest tutaj to i od razu muszę przyznać, że, że te dwa bolce, zobaczcie, one są tak skrzywione do środka, więc o, trochę, trochę minus, trochę minus, ale powinno wejść pe-, pełno takich wtyczek. Dobra, i to się zakłada chyba w ten sposób dokładnie. Zakładamy i możemy już z U S B jechać. E, dobra, to tutaj na razie, jeżeli chodzi o tableta. E, za-, zaraz zobaczymy oczywiście jeszcze resztę tutaj akcesoriów do niego, zanim go odpalimy. Dobra, połóżmy go sobie tutaj. Hopa.
Niech on tam nam świeci tu ładnie. Weźmy jeszcze sobie tutaj to. No, to jest również bardzo ostry proces nacinania dwóch plasticzków. Musimy się dostać tam do środka. Dobra, jesteśmy. Ok, Nvidia Shield Controller. Powiem Wam, że, że troszkę to dziadostwo kosztuje, ale dziadostwem tego nazwać nie można. Z tego względu, że jest to jeden z fajniejszych e, tutaj kontrolerów. I kurde, powiem Wam, tak pierwsze, pierwszy chwyt, muszę Wam przyznać, że jest całkiem wygodny. E, jak tutaj wszystko wydaje się być całkiem, całkiem, całkiem przyjemne. Bardzo ładnie się trzyma w dłoniach. Przypomina, no, jest, no, no bardzo przypomina kontroler od Xboxa. Z tyłu ma tutaj takie, zobaczcie, taki, e, takie połączenie jedno, ale bardzo, bardzo przyjemnie się go trzyma. Nasze te palce, zobaczcie, że te tutaj bardzo, bardzo ładnie wskazujące mm, nasze intencje, e, bardzo ładnie tutaj sobie leżą. Gałki jak w konsoli, mm, znaczy jak, jak w kontrolerach konsoli P S trzy, P S cztery, czyli tutaj tak razem, nie jest jak w Xboxie. Ten D-pad jest strasznie płytki, strasznie taki niemiły, nie podoba mi się, ale ogólnie tutaj znajduje się panel dotykowy. Tu mamy oczywiście jeszcze mm, głośność, regulację głośności. Wszystkie panelki, jeżeli chodzi o Androida, czyli cofnij, tutaj jest home, czyli dom i tu jest chyba play i tu jest guzik synchronizacji. Ale ogólnie bardzo, bardzo fajne te tutaj psztyczki także są bardzo miłe. Na tyle mamy wejście na słuchawki oraz mikrofon i port U S B do ładowania. Tu mamy takie jakieś plasticzki i prawdopodobnie zakrywają one najgorsze powierzchnie, jakie kiedykolwiek były, czyli te połyskowe takie powiedzmy glass, glassy, czyli no, no wiecie, wiecie o co chodzi. Tutaj jeszcze powinien, co, czy, czy coś tutaj jeszcze powinno się znaleźć? Zaraz zobaczymy. Dajmy sobie to tutaj, tak żeby to ładnie wyglądało. Da się? Da się. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj, tutaj będzie. Aha, kabel pokazuje, że kabel jest tutaj, więc dostajemy kolejny kabel. Yy, I tutaj bardzo ładne oznakowanie, fajne. Dobra. Lecimy teraz jeszcze do covera. Yy, Cover jest to yy, tutaj taki bardzo, bardzo fajna rzecz. Troszeczkę przy, zbyt droga moim zdaniem.
Można na internecie kupić tańsze oczywiście nakładki na nasz telefon, na nasz tablet. Wszystko, wszystko oczywiście można znaleźć taniej. Natomiast ja już nie chciałem kombinować, zamówiłem to w zestawie po prostu, żeby to do mnie przyszło całe, tak jak powinno być, najwyżej będę żałował później. Więc wyciągnijmy sobie to tutaj. To jakoś połóżmy tu, kabelki razem. No i dobra, w ten sposób tutaj nasza podkładeczka wygląda. Przede wszystkim zależało mi na tym, żeby ta podkładka nie wyginała się w ten sposób, żeby ona zostawała w takim miejscu. Miałem kiedyś takie właśnie covery na ten, na, na, na telefon, które po prostu raz po wygięciu się zostawały w takiej pozycji. To było bardzo, bardzo wkurzające. No dobra, nałóżmy to oczywiście tutaj na naszą Nvidia Shield. Tutaj będę musiał odwrócić na plecy. Na plecy i bodajże trzeba będzie ściągnąć w ten sposób. Oczywiście ostrożnie wszystko. I tak się prezentuje sam tablet. Jest bardzo, bardzo ładny. Ok. Co, co znajduje się tutaj? Oczywiście u góry mamy guziki, które są okropne. Naprawdę, to, to muszę, to muszę przyznać. Oglądałem wiele filmów. Wszyscy mówili, że te guziki są bardzo płytkie i takie ledwo co wciskalne i muszę to przyznać, są naprawdę bardzo, ale to bardzo płytkie, takie nie czuć kliknięcia, w ogóle nie czuć, trzeba całą powierzchnią palca wcisnąć to. E, więc tu mamy power, e, oczywiście nasze, naszą głośność, mamy tutaj S D karta, e, znaczy port na karty S D do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, z tego co kojarzę. U góry e, mamy H D M I, mamy wejście słuchawki plus mikrofon oraz mini U S B. Z boku mamy jeszcze głośniczek, subwoofer, wydaje mi się, i tutaj jeszcze też jest. I z przodu również mamy dwie tutaj, dwie pary głośników. Z przodu mamy pięciomegapikselową kamerkę, proszę bardzo. I z tyłu również pięciomegapikselowa mega, kamerka, co wydaje mi się całkiem, całkiem spoko balansem. I tutaj z tej strony mamy takie dwa psztyczki, do których Nvidia Shield tutaj powinno się wpakować, patrzcie, i automatycznie wskakuje. W sumie tak trochę, trochę źle to chyba robię, bo to trzeba w te psztyczki włożyć. O! I się włożył. I zobaczcie, że jest na, nawet całkiem spoko. Więc tak to, tak to się prezentuje. Oczywiście można otworzyć to, można zamknąć. Nie wiem dlaczego, ale to mam, mam takie wrażenie, jakby, jakby to miało zaraz odpaść. <laughs> Ale, ale ogólnie jest ok, myślę, że jest to kwestia przyzwyczajenia. Na dodatek możemy tutaj różnego rodzaju pozycje mm, Pozycję rozkładać, tylko jeszcze jak ja bym był na tyle zdolny, żebym mógł takie coś zrobić. Prawdopodobnie to jest coś na takiej zasadzie. Opa, mamy jeden gaming position. To jest pierwsza pozycja. To jest takim, takim tu, tu trójkącikiem. Możemy jeszcze niżej jakby to zrobić. Opa, i jeszcze wyżej. Tak, tak dosyć śmiesznie. No dobra, w takim razie pozostaje nam tylko odpalić tablet, zobaczyć, co tam jest w środku.